I widzę już niebieską rączkę, moi drodzy, i pojawił się Blue z Rainbow Friends. O! Ja nie pamiętam tych znaków. Jak sami widzicie, ona jest mega przerażająca. Szukamy Queen Bouncelia. Miejmy nadzieję, że nas nie wsadzi do swojej torby.
Juniorski, ty jesteś taki grubiutki, że raczej się tam nie zmieścisz, lol.
Dziękuję ci bardzo serdecznie. Filip Ormanowski, Jan Mikołajczak, Julka, Monia Paczkowska, Oliwier Rosiński, Rej Wilo, Sara oraz Tramolo. Za te osiem pięknych fanartów pozdrawiam! No a teraz wyślij koniecznie twój fanart na fanart kropka juniorski małpa gmail kropka com. No siemanko, uszydowanko, z tej strony Domi and welcome back to Garten of Banban. Dokładnie, moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj po raz kolejny do Garten of Banban i będziemy szukali Queen Bouncelia. Zamiast Jumbo Josha pojawi się Blue z Rainbow Friends, a to oznacza, że najprawdopodobniej przyprowadził ze sobą również Queen Bouncelię. Mam nadzieję, że dla was będzie miła. Moi drodzy, jak sami widzicie, dzisiejszy odcinek jest mega, dlatego też zostańcie ze mną koniecznie do końca. Jeżeli chcecie więcej Garten of Banban na modach, zostawcie koniecznie trzy tysiące łapeczek w górę, napisz koniecznie w komentarzu hashtag kangurek, a ja być może zaserduszkuję twój komentarz i pojawi on się na odcinku. Lecimy z tym, bebe! Moi drodzy, jak sami widzicie, znajdujemy się właśnie w Garten of Banban Chapter pierwszy, ponieważ żeby zadziałało to, że my znajdziemy Queen Bouncelię, musimy, moi drodzy, zacząć od chaptera pierwszego, ponieważ jeżeli Blue z Rainbow Friends przejmie kontrolę nad Jumbo Joshem, to wtedy będziemy mieli najprawdopodobniej sto procent szansy na to, iż Queen Bouncelia pojawi się w następnych chapterach. Jak sami widzicie, moi drodzy, zbieramy sobie tutaj bateryjki. Wszyscy znają dobrze chapter pierwszy. Daj znać koniecznie w komentarzu, czy pamiętasz chapter pierwszy, co teraz się dzieje? Ja nic nie robię, a coś się tutaj odwróciło. Moi drodzy, czekamy, aż dronik sobie tutaj podleci. Uderzamy oczywiście w pierwszy przycisk. Następnie nasz dronik zleci, aby uderzyć w drugi. I teraz, moi drodzy, spotkamy się z Opila Bird. Jak sami widzicie, na razie jest wszystko w porządku. Gdy przyjdzie nasz nieproszony gość, Blue, i przejmie kontrolę nad Jumbo Joshem, to wtedy, tak jak wam powiedziałem, będziemy mieli, moi drodzy, mniej więcej sto procent szansy na to, iż znajdziemy Queen Bouncelię. Dobrze, moi drodzy, mamy teraz już tutaj trzy jajeczka. Ja sobie tutaj przyprowadzę naszego Droniksa, ponieważ musimy wejść tu, zebrać czwarte jajeczko, nacisnąć ten przycisk. Nasz kochany Dronix musi uderzyć w ten przycisk, aby jajeczko wyleciało z rury. Podnosimy i, moi drodzy, mamy szóste jajeczko. Siemanko, Opila Bird, proszę bardzo, masz.
Dziękuję bardzo za kartę. Dronik uderza w przycisk, a my podnosimy młotek po to, aby dostać się do ball pit, czyli do pomieszczenia z kulkami. Ale jak sami widzicie, no niestety te kulki coś zniknęły i ich tutaj nigdzie nie ma. Teraz oczywiście musimy zmienić kolory. Mam nadzieję, że pamiętacie, jak się te wszystkie postaci nazywają i jakie mają kolorki. Dobra, już jest chyba dobrze, tylko musimy banbalinę ustawić na biało i wtedy już jest wszystko w porządku. Moi drodzy, podnosimy kartę i niestety, ale musimy uważać na Opilę Bird, która jeszcze w tym chapterze pokazywała nam, że da nam mega jumpscare'a, gdy my za blisko do niej podejdziemy, ponieważ najprawdopodobniej chciała nas stąd wygonić, abyśmy nie szli dalej w głąb tego przedszkola. Dronix podlatuje, uderza w przycisk, a my szybko, czym prędzej uciekamy przed Opilą Bird i oczywiście naciskamy ten przycisk, aby ona spadła i zleciała tam, gdzie my również zjedziemy. Moi drodzy, za chwileczkę załączymy windę i trzymajcie kciuki, aby pojawił się Blue z Rainbow Friends. Naciskamy przycisk windy, wrota się zamykają. Moi drodzy, trzymajcie kciuki, aby Blue się teraz pojawił, bo jeżeli Blue przejął kontrolę nad Jumbo Joshem, to wtedy na sto procent, no powiedzmy na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, ponieważ nigdy nie można być w stu procentach pewien, znajdziemy Queen Bouncelię. I uwaga, moi drodzy, winda się zacięła, ponieważ jak sami dobrze wiecie, Jumbo Josh będzie atakować. Ale czy będzie to Jumbo Josh, czy Blue z Rainbow Friends? Dobrze, moi drodzy, czekamy i widzę już niebieską rączkę, więc już jest chyba wszystko dobrze, jest wszystko C, moi drodzy, i pojawi się Blue z Rainbow Friends, który zrzuci nas teraz na dół i najprawdopodobniej teraz to wszystko zadziałało, więc przenosimy się do chapteru drugiego. Moi drodzy, jak sami widzicie, znajdujemy się właśnie w chapterze drugim, spadliśmy i Blue również tutaj leży. Ja podnoszę, moi drodzy, czym prędzej kartę. Podnosimy oczywiście to urządzenie, dzięki któremu będziemy mogli sterować naszym Dronixem, ale najpierw go musimy sobie zbudować. No jak sami widzicie, Nabnab tutaj próbował nas złapać, ale byliśmy na tyle szybcy, że on nawet nie wiedział, że ja jestem tak szybki i szybki. Tak jak szybko się pojawił, tak też szybko zniknął. Moi drodzy, wchodzimy tutaj, naprawiamy swojego Dronixa, bądź też antenkę. Dobrze, moi drodzy, podnosimy szybko kartę i uciekamy przed Nabnabem, który... Megan... O... Ja nie pamiętam tych znaków, które mieliśmy biec. Czy lewo, czy prawo? Daj znać koniecznie w komentarzu, czy pamiętasz. Dobra, różowy mówi, że musimy iść nie tak, jak strzałki pokazują, tylko inaczej, natomiast niebieskie są takie, które są prawidłowe. Dobra, następnie mamy kolejną, moi drodzy, niebieską strzałeczkę. Teraz mamy różową, więc musimy iść w drugą stronę. I już prawie jesteśmy. Nabnab nas nie złapał. Chociaż był bardzo blisko. Co teraz się stało? Coś się tutaj przewróciło. Dobra, moi drodzy, idziemy stąd. Wchodzimy do tego pomieszczenia i jak sami dobrze wiecie, za chwileczkę Banban nas uderzy, gdy my tylko podniesiemy tą kartkę. No i biegnie tutaj.
Jak sami widzieliście, nawet go tutaj nie było. Oni chyba zapomnieli dodać animację tego Banbana. Znajdujemy się, moi drodzy, właśnie w Medical Sector, ponieważ Banban tak naprawdę chciał chyba teraz przeprowadzić na nas jakąś operację, ale my się nie poddajemy, idziemy dalej szukać Queen Bouncelia. Moi drodzy, mam nadzieję, że ona już gdzieś się tutaj pojawi. No jak sami widzicie, no niestety jej tutaj nigdzie nie ma, więc ja załatwię teraz tę sprawę z tym Dronixem. I jak sami widzicie, znajdujemy się już właśnie w miejscu, w którym znajduje się Giant cyjankowy Captain Fiddles. Musimy mega na niego uważać, ponieważ teraz musimy załatwić wszystkie sprawy związane ze strzykawką, ponieważ musimy tak naprawdę powyciągać wszystkie mazi, całą krew od Captain Fiddles? Ja tutaj próbuję gdzieś znaleźć Queen Bouncelię, ale jak sami widzicie, nigdzie jej jeszcze nie ma, więc ja pozwolę sobie załadować to działo fajerwerką. Strzelimy w cyjankowego Giant Captain Fiddles, który się mega nas przestraszył. Możemy sobie tutaj oczywiście naszą czapkę wziąć. Wychodzimy z tego wariatkowa. Możliwe, że Queen Bouncelia pojawi się gdzieś, gdzie jest Slow Seline. No a czy Zolphius tutaj będzie stał? Jest, moi drodzy, i Zolphius, który tak naprawdę nie ma nam na razie nic do powiedzenia, ponieważ dopiero w chapterze trzecim powiedział nam przepraszam. Jesteśmy w miejscu, w którym spotkamy się z Slow Seline, bądź też Celine Snail, czyli ślimak Celine. Tylko zanim to zrobimy, musimy, moi drodzy, spotkać się po raz kolejny z Opilą Bird. I miejmy nadzieję, ponieważ jak sami dobrze widzicie, jest tutaj bardzo dużo drzwi i tego wszystkiego, więc najprawdopodobniej gdzieś tutaj za chwileczkę wyjdzie Queen Bouncelia. Dobra, otwieramy drzwi i jak sami widzicie, stoi już tutaj Opila Bird. Siemanko! <gasps> Uuu. Dobra, ja uciekam! Ja uciekam! Jest Queen Bouncelia! Moi drodzy, znaleźliśmy Queen Bouncelię! Siema! Oh my god! Ona nam pomoże! Ja wiedziałem, że to będzie postać, która nam pomoże. Dobra, zamykaj tutaj szybko te drzwi i wtedy Opila Bird nie wie, co ma zrobić. Moi drodzy, mamy ją! Znaleźliśmy Queen Bouncelię, która tak naprawdę zastępuje Banbalinę, tak jak Blue zastąpił Jumbo Josha. Muszę wam powiedzieć, że ona jest dosyć fajna. Ma tutaj oczywiście te swoje dzieci, jak sami widzicie, mamy tutaj dwoje dzieci, bądź też czwórkę, no zależy, czy te kangury mają dwoje oczu, czy też jedno, więc na razie załóżmy, że ona ma tutaj dwoje dzieci. Za chwileczkę Queen Bouncelia się zdenerwuje. Powiedziała nam Sid, że musimy usiąść, my jej nie posłuchamy, ponieważ chcę zobaczyć, jaki będzie jumpscare. Jak sami widzicie, ona jest mega przerażająca, więc musimy wykonywać jej polecenia tak jak od Banbaliny, bo jak nie, to dostaniemy mega jumpscare'a. W ogóle muszę wam coś nowego pokazać, ponieważ Shrek, jak sami dobrze wiecie, potrafi już cztery zwroty. Ostatnio nauczył się...
Helena, mam zawał.
Dokładnie. <laughs> Helena, mam zawał, ale ja, moi drodzy, przygotowałem dla was coś mega. Jak sami do... Oj, przepraszam! Rosalie...
Rosalina spadła. Moi drodzy, jak sami dobrze wiecie, ostatnio powiedziałem wam, że będziemy mieli nowego gościa specjalnego i muszę wam powiedzieć, że będzie to ona, płeć żeń...
Siemanko, jestem Iwona, to znaczy Elza, sorry, ha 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 skibidaj daj daj didi toilet lol aha ha ha.
No już się... Skibi... Skibidibi toilet? O, o co ci chodzi? Moi drodzy, ona się już sama wygadała. Jest to dźwięk Iwony, która zawsze codziennie nas wita tutaj na odcinkach i mówi to, jak jestem zły, ble, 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 ble i tak dalej. I moi drodzy, siemanko, uszanowanko, jest to Elza. Tylko ja się zastanawiam, dlaczego ona na każdym odcinku, zanim zaczniemy odcinek, to ona mi tutaj na przykład mówi, że mam skosić trawnik, albo nas straszy tutaj jakimś Jumbo Joshem, że mnie przestraszy w nocy, ale... O.
Kocham cię, juniorku.
Ja cię... Ja ciebie też kocham! Oh my god!
Aha, okej.
I, i ciebie też kocham! Moi drodzy, przywitajcie Elzę. Elza będzie od dzisiaj z nami grała razem ze Shrekiem. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, co chcecie nauczyć Shreka, co chcecie nauczyć Elzę i co tydzień wybieramy dwa, może nawet i trzy nowe zwroty, które będą się pojawiały dzięki wam. Dobrze, moi drodzy, my powracamy teraz tutaj razem ze Shrekiem i z Elzą, moi drodzy, do gierki. Dobrze, moi drodzy, muszę wam powiedzieć, że Queen Bouncelia dosyć ciekawie wygląda. Jak zwykle ma tutaj tą swoją magiczną różdżkę i muszę wam powiedzieć, że mm, twórcy nazwali ją Queen Bouncelia, natomiast y, fanowskie produkcje Garten of Banban mówiły, że ona będzie się nazywać Fairy Ururo. Dobrze, moi drodzy, my sobie po prostu stąd uciekniemy, ponieważ nie mam ochoty wykonywać jej poleceń i co ja teraz zrobię, to jest to, że my sobie po prostu przyjdziemy tutaj i niestety nie mogę się teraz ruszyć, ponieważ za chwileczkę dostaniemy od niej jumpscare'a. O, malutki się pojawiła, widzieliście to? Pojawiła się malutki. <gasps> O! Eee, dlaczego, dlaczego ja cały... Czekajcie, gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Ona gdzieś tutaj stoi. Tak mi się wydaje, że ona gdzieś tutaj będzie biegła. Chociaż... <gasps> Oh my god. Oh my god, dobra. Ona mnie zaatakuje znowu po raz kolejny, będzie jumpscare! Queen Bouncelia, ja ciebie lubię tak jak Banbalina, ale skądście mi dawać te jumpscary, co? Ja jestem w ogóle też ciekawy, czy Queen Bouncelia pojawi się również w Garten of Banban Chapter trzy. Więc my już chyba pominiemy sobie po prostu te wszystkie sekwencje tutaj i ja od razu idę do Garten of Banban Chapter trzy, ok? Moi drodzy, znajdujemy się właśnie w Garten of Banban Chapter trzy i mamy, moi drodzy, Queen Bouncelię, która mówi nam: Jump as much as you like, but never to conclusions. Czyli skacz tyle, ile wlezie, tylko nie połam nóżki jak kuska. Coś w tym stylu. The Naughty Ones, czyli te niegrzeczne. Wydaje mi się, że ona ma dwójkę dzieci w środku. Finish your homework and be nice if you don't want to join us. Moi drodzy, mm, zrób swoje zadanie domowe i bądź miły, ponieważ y, jeżeli nie chcesz do nas dołączyć, coś w tym stylu. Więc wydaje mi się, że przy Queen Bouncelia musimy, tak jak wam przed chwileczką pokazałem w Garten of Banban Chapter two, być dla niej bardzo mili. Dobrze, moi drodzy, co my teraz tutaj musimy zrobić, to jest to, że oczywiście Banban nas przywita, ale ja bym od razu się zgliczował do pomie...
Glad to see you've made it.
Ale ja bym się od razu zgliczował do pomieszczenia, w którym znajduje się Banbalina, ponieważ mam nadzieję, że Banbalina to tak naprawdę będzie teraz Queen Bouncelia. Spójrzcie, jak my sobie wejdziemy tutaj, to najprawdopodobniej się z nią teraz spotkamy. Patrzcie, wejdźmy może do tego pomieszczenia, ponieważ tu jest to sekretne pomieszczenie, w którym znajduje się już Queen Bouncelia. Jak sami widzicie, ona jest mega słodka. Oczywiście Nabnab tutaj też sobie T-posuje i mamy, moi drodzy, również i tutaj Queen Bouncelię. Ja jestem też ciekawy, czy my możemy sobie po prostu teraz stąd wyjść, czy my możemy już sobie na przykład podnieść tą kartę. Cyk, proszę bardzo. Mamy już tą kartę podniesioną i my możemy teraz już chyba tutaj nakliknąć End Training i możliwe, że Queen Bouncelia bądź też Banbalina, zwał jak zwał, się podniesie i, moi drodzy, możemy spacerować razem z Queen Bouncelią. Muszę wam powiedzieć, że Queen Bouncelia jest bardzo urocza, bardzo miła. Zobaczcie w ogóle, że to jest teraz nasza przyjaciółka, ale te dzieci, które tutaj się znajdują, one się nazywają The Naughty Ones, czyli te niegrzeczne. Więc ja wolę, moi drodzy, razem z Queen Bouncelią iść tutaj i wykonywać jej polecenia, bo jeżeli nie wykonamy jej poleceń, to wtedy wylądujemy w tej torbie, tak jak te dzieci tutaj. Ja jestem w ogóle też ciekawy, czy to są dzieci od niej. Czy jest to po prostu ktoś, ko... O! Zablokowała się. Za... <laughs> Zablokowała się, ponieważ te drzwi się powinny otworzyć, a my tych drzwi jeszcze nie otworzyliśmy. Nawet tych drzwi jeszcze nie otworzyliśmy, bo my tutaj żadnych questów jeszcze nie wykonaliśmy. Ja jestem ciekawy, co się stanie, jak ja sobie teraz padnę poza mapę. To ja jestem też ciekawy, gdzie gierka pokaże nam, że możemy się cofnąć. Możliwe, że po prostu tutaj. Uwaga, gdzie teraz jesteśmy? Eee, gdzie? Gdzie? A my tutaj jesteśmy. My tutaj jesteśmy, ale Queen Bouncelia tutaj nie ma, jest tylko i wyłącznie Nabnab. Queen Bouncelia stoi tu, Nabnaba już jak sami widzicie nie ma, a my możemy się steleportować tutaj. Jak sami widzicie, tu jest wejście do Queen Bouncelia, ale jak sami dobrze wiemy, nikogo ani niczego tutaj nie ma. Ale dobrze, że ją znaleźliśmy, bo gdybyśmy jej nie znaleźli, to by naprawdę była to taka troszeczkę lipa. No moi drodzy, znaleźliśmy Queen Bouncelię, znaleźliśmy. Wydaje mi się, że ona teraz tutaj gdzieś powinna być u góry, ponieważ ta winda już teoretycznie, jak i praktycznie pojechała do góry, ale jak sami widzicie, ona się po prostu gdzieś zgliczowała i tej windy po prostu nie ma. Komentarze dnia, komentujcie koniecznie moje filmy, a być może twój najśmieszniejszy, najciekawszy pojawi się na odcinku. Lista wspierających, dziękuję, jesteście po prostu mega, pozdrawiam. Widzimy się na następnym filmie. Na razie, dzięki, cześć!